Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku, w którym chciałbym stworzyć reptilianina, reptiliana. Głównie po to, żeby pokazać, że żyją one tylko w Photoshopie i ja mam na to dowody. A dowody są takie, jak tutaj widać, można sobie reptilianina stworzyć z różnych asetów. Potrzebujemy trochę skóry, trochę jakichś różnych iguan. W ogóle ta iguana wygląda, jak była sceptyczna i nie chciała, żebym realizował ten pomysł. Ale generalnie zrobimy sobie na szybkości reptilianina. To, co chciałbym osiągnąć, to stworzenie połowy części twarzy tej pani, takiej bardziej gadziej. I nie chcę, żeby to był reptilianin w środku, że jej tam pęka maska, on tam siedzi, to mnie nie przekonuje. Chciałbym, żeby ona po prostu miała takie subtelne albo mniej subtelne cechy. Dobra, Ctrl T, odbij w poziomie. Dlaczego? Dlatego, że ta prawa strona będzie reptiliańska, ona jest w cieniu, więc powinno to się odpłacić takim bardzo, bardzo dramatycznym sposobem. To na pewno będą usta, nazwijmy to sobie usta, usta, bo są fajnie wygięte. Z tego zrobimy sobie na prawym policzku trochę różnych krzywizn, czyli to będzie prawy polik, prawy polik. To będzie skóra, która będzie na głowie, bo ona tutaj jest, widzicie, tak jak trochę na skroni ogarnięta. Możemy sobie trochę zmniejszyć, ale wydaje mi się, że ona tutaj będzie pasować. O, może w ten sposób. Czyli to będzie głowa. Ta skóra ogólnie będzie po całości pojechana, tylko Ctrl T ją trochę nagnijmy, tak jak ona jest trochę przygięta, prawda? To będzie po całości. Dobra. To będzie oko i oko jest ekstremalnie ważne. Ctrl T. Ustawmy już sobie to oko tak, jak mniej więcej mamy jej oko. No, zobaczcie, idealnie się wpasowało. A to będzie powieka i ta powieka jest nie mniej istotna niż nasze oko. Ctrl T. Niech będzie to nasza powieka. Dobra. Czegoś mi tu brakuje i powiem Wam chyba jakiegoś asetu. A no tak, mam ten aset. To będzie brew. Wiem, że tego nie widać, ale to w ogóle nie tylko będzie brew, ale to będzie też Ctrl J, brew i szyja. Szyja albo broda, zobaczymy, czyli to będzie szyja, szyj, a to będzie brew. <laughs> Tak wiem, jak to brzmi, jak to wygląda obecnie. Dobra, ta skóra będzie skórą posiłkową. Ja jeszcze nie wiem, czy z niej skorzystamy. Natomiast jeżeli z niej skorzystamy, to spoko, jak nie, to nie. Skóra posiłkowa i nie chodzi o to, że będziemy ją jeść. Dobra, zacznijmy od tego, co jest najprostsze, czyli od oka. Oko mamy już tutaj ustawione mniej więcej tak, jakbyśmy sobie tego życzyli. Możemy także zjechać trochę z krycia i zobaczyć, czy nasze oko nie jest przypadkiem za małe. Nie, no nie wydaje się, jest prawie idealne, więc to krycie sobie już ogarniamy. Dodajemy maskę warstwy, Ctrl I, B, białym kolorem odmalowujemy oko. Patrzcie, jak idealnie się tutaj wpasowało. Mało tego, ja wypełniłem środek. Widzicie, to nie jest tak, że ja wypełniłem całe to oko, nawet bym stąd zebrał czarnym to, co nam zostało. Z tej przyczyny, że nie ma nic lepszego niż właściwa obwoluta tego oka. Ona tam po prostu idealnie pasuje. To, co bym jeszcze zrobił, to może Ctrl T i delikatnie je skierował w prawo, tak jakby z jej ruchem gałki ocznej. No i powiększyłbym źrenicę, bo ona obecnie jest po prostu malutka. W tym celu dodaję warstwę i buduję sobie większą źrenicę, na przykład taką, Shift Backspace czarnym kolorem. Jeżeli go mam tutaj, zalewam, Ctrl D, Ctrl T i ustawiam tę źreniczkę w ten sposób. Dzięki temu ona wygląda już turbo. Łapię z kontrolą obydwie te warstwy, nazywamy to sobie oko i tu gra i buczy prawie, że jeszcze powiekę sobie wrzucimy, czyli łapię i wrzucam do tego tygla powiekę. Powiekę też muszę w miarę sobie ustawić, zjedźmy sobie skrycia, V, no coś takiego będzie super odpowiednie. Dodaję maskę warstwy, Ctrl I, B jak brush, no i teraz białym przyciskiem, tfu, białym kolorem, ja nie wiem, co ja zrobiłem przyciskiem, białym kolorem odmalowuję powiekę naszego reptilianina. Jak widzicie, wiele się nie różnimy od gadów, ta powieka jest idealna, tutaj nawet z niej wystają jakieś odpowiednie te, no, zakończenia. Mogę sobie spróbować zbudować to oko nawet pod powieką i to byłoby całkiem ok, tylko ono tutaj wyszło z fokusa przy fotografii, co nam trochę brudzi, ale nie jest to jakaś super straszna sprawa. No i generalnie tutaj jesteśmy poza fokusem, w związku z tym ciężko będzie to jednak uwiarygodnić. Troszeczkę z tego zejdziemy. O, odbijam tą warstwę, dobra. Później nałożymy tutaj inną skórę, więc ona też być może będzie całkiem ok. Tak jak widać, na samej powiece wygląda to zdecydowanie najlepiej, więc ja teraz czarnym kolorem odmalowuję tak, żeby ona się fajnie stopiła z całością, ale sama powieka jest naprawdę, naprawdę ok i wydaje mi się, że nawet ta tutaj nie musi być taka oczywista. O, jak ja nawet ją zdejmuję, to w ogóle ten obraz zyskuje na jakości. Widzicie, to jest tylko taka sugestia połączenia pomiędzy jedną skórą a drugą skórą. Słuchajcie, ja też sobie tak poleciałem, ale ja to robię piórem. Jeżeli wy to robicie myszką, to weźcie sobie krycie po prostu niżej i przepływ troszeczkę inaczej. Dobra, czyli mamy zrobione oko. Wstępnie oczywiście. Teraz musimy zrobić usta. Usta są naprawdę spoko, one się same tutaj aż proszą o zrobienie z tym uśmiechem. Wydaje mi się, że tu będzie ok.
Ctrl T, troszeczkę to sobie nagnę tak, jak mi pasuje. No i to, co robimy, zmieniamy z normalnie na ostre światło. Voila, to nie było nic jakoś przesadnie trudnego. Dodaję maskę warstwy, Ctrl I, B jak brush, białym odmalowujemy na ustach i zobaczcie, jak idealnie to po prostu tutaj wchodzi w nasz zarys. Jeszcze takie guzki, które są na skórze krokodyla, robią super robotę i wydaje mi się, że one naprawdę uwiarygadniają całą tą naszą manipulację. Specjalnie środki zostawiam, żeby nie przesadzić, no bo bardzo łatwo jest jednak przegiąć palnik w tym układzie. O, tak. Możemy kąt dwa razy nacisnąć i zobaczyć, jak zdejmiemy to na przykład delikatnie z jasności, czy ten blask nie będzie bardziej naturalny. Ctrl S ja sobie zapiszę, czyli mamy już oko, mamy usta naszej gadzinki i wygląda to naprawdę, naprawdę spoko. Teraz tak, nad naszą kobietą dodajemy sobie barwę nasycenie, koloruj, no taki zielony, czy taki bardziej może zgniły zielony, coś takiego zróbmy. Ctrl I, B jak brush i powiedzmy w 9% krycia bardzo delikatnie dodajemy tej zieleni w ogóle po tej stronie, bo ja bym chciał, żeby ona była taka bardziej, wiecie, ta strona będzie gadzia, więc ona nie może być czerwona, to nie może być zdrowa skóra, ona musi mieć taki zielony look trochę. Tak, lecimy troszeczkę, troszeczkę, to nie musi być bardzo mocno. Dobra. No i teraz to, co potrzebujemy zrobić, to na pewno ten prawy polik. Tutaj, słuchajcie, klikamy prawym przyciskiem myszy, rasteryzuj warstwę, Shift, Ctrl U. Dzięki temu ta warstwa będzie czarno-biała. Następnie zmieniamy na ostre światło i naciskamy maskę warstwy, Ctrl I, B jak brush i odmalowujemy delikatnie na masce warstwy. O, takie delikatne jakby zniszczenia nam wyjdą, widzicie, tej skóry. Ona się zacznie różnić od tego, co mamy po drugiej stronie. O, widzicie? Tu chodzi o to, żeby to była sugestia. Tu <clears throat> nie chodzi o to, żeby to całkowicie zmieniło fakturę, tylko bardzo delikatnym kryciem, tylko tak tutaj oko nam wychodzi z tej gadzinki. Ten pattern jest taki troszkę dziwny, ale zobaczcie, że ta skóra to przyjmuje i tam, gdzie mamy cień albo jakieś takie bardzo zniszczone momenty, moglibyśmy sobie pozwolić na więcej. Czyli tak naprawdę iguana, która w niej siedziała, <laughs> no tylko tu mi to oko mi tutaj kompletnie nie pasuje. Nacisnę Ctrl T. Ja spróbuję rozciągnąć to oko poza. Nie wiem, czy Czy teraz to nie będzie? Nie, no Ctrl Z. Musimy z tym okiem sobie poradzić jakoś, więc naciskamy S, jak stempel. Bierzemy duży stempel, samplujemy, będąc na tej iguanie i spróbujemy to oko z niej zdjąć. O, w ten sposób. Dobra. Wydaje mi się, że tu jest naprawdę nieźle. Dzięki temu dostaliśmy trochę takiej gadziej skóry. W ostrym świetle, w zdjętej kolorystyce mamy efekt taki, jaki właśnie chciałem osiągnąć. Ale żeby go jeszcze wzmocnić, żeby tu nie było tylko jednej faktury jakby skóry, mogę, no właśnie nie wiem, czy skóra posiłkowa, czy ta po całości. O, ta po całości nam tutaj pomoże i tutaj robimy identyczną akcję. Shift, Ctrl, R w moim przypadku jest rasteryzacja, możecie też kliknąć prawym przyciskiem, rasteryzuj warstwę. Potem Shift, Ctrl, U, ona jest czarno-biała, no i także robimy z niej ostre światło. Dodajemy maskę warstwy, Ctrl I, B jak brush i delikatnie białym możemy jeszcze, o, tutaj sobie dodać tej takiej innej faktury skóry. Widzicie? Ona jest zupełnie inna niż ta, którą proponowaliśmy tutaj. Ona się inaczej będzie układała. Tutaj nad powieką także możemy jej ociupinkę dodać. Jest nieźle, jest naprawdę nieźle. Tutaj to ma być taka sugestia, wiecie, to nie jest tak, że my robimy właśnie takiego reptilianina, który jest wychodzący jakby spod maski, to w ogóle nie o to mi tutaj chodzi. Nie chcę szokować, to ma być delikatny portret, który jest możliwy do odtworzenia. To, co mi się na tych ustach nie podoba, znaczy one są super, ale chciałbym jeszcze Ctrl J teraz, albo nie, może tego zielonego właśnie chciałbym dodać, czyli nad ustami dodaję barwę, nasycenie, klipuję, biorę koloruj i też będę chciał pokolorować te usta na zielono, dobra. Ctrl I, B jak brush, jasnym kolorem, tu gdzie niegdzie, jakimś większym kryciem chciałbym dodać tej zieleni, bo bez tej zieleni ona będzie wyglądała tak delikatnie dziwnie, więc ta zieleń powinna się tu pojawiać. Dobra, wydaje mi się, że jest ok. Na razie nie przejmujemy się, że to jest jeszcze takie dosyć płaskie, to na pewno zmieni z biegiem naszej pracy formę. Dobra, teraz tak głowa. Ta głowa jest też dosyć trudna do ogarnięcia, więc no, mamy ją ustawioną nawet nieźle. Dodaję maskę warstwy, Ctrl I, B jak brush, no i białym kolorem tu spod włosów ją troszeczkę wyciągniemy. O, musimy wyczuć niestety, tutaj już nie ma innej drogi. Wyczuwamy. Możemy sobie wjechać nawet na te nasze brwi, bo one nam są tutaj delikatnie zbędne. Ok. Zaraz też będziemy się z tym tutaj borykali, jak to dobrze zrobić. O, ale nawet ta brew w miarę nam tutaj się wypłaci. Później dojedziemy to wszystko światłem i cieniem i to też będzie w miarę ok. Natomiast to, co tutaj mamy, to już jest twarda tekstura. Ona jest Dużo bardziej wyrazista niż to, co mamy u dołu, prawda? To już nie jest zabawa. Musimy sobie wziąć twardość na pewno inną, żeby tutaj zaznaczyć tę brew. Teraz czarnym odrysować ten oczodół, tak żeby w miarę to było legitne. Tutaj jeszcze musimy końcóweczkę dorobić. No i najgorsze jak zwykle to jest po prostu połączenie tych dwóch miejsc, które nam brudzą. Na to nałożymy po prostu jeszcze jedną po całości teksturę. Klikamy po całości i ona tutaj zacznie wchodzić w taką, o, widzicie, w taką spękalinkę. Dzięki temu połączymy dwa typy skóry i ona nam pozwoli gładko przejść. Ponieważ ta była kolorowa, przepraszam, może tak to wyjaśnię. Ta była kolorowa, a ta jest czarno-biała, więc ta spękalina gdzieś się skończy, dzięki czemu będzie można uwierzyć, że ona sobie tutaj wchodziła w... O, widzicie? Ona sobie wchodziła jakby w jedna w drugą i w prawdziwą skórę. O, tak. Dobra, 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 żeby nie przegiąć palnika. No właśnie, tu już przyginam palnik, tu już przyginam. O, tak sobie zróbmy. Dobra, wydaje mi się, że jest naprawdę spoko. Ona jest tu dosyć mocna. Czy ja chcę zjechać z krycia? Nie, wydaje mi się, że ona jest ok. Trzeba po prostu do niej dodać teraz cieniowania. Trochę nad nią dodamy barwy nasycenie, klipujemy tym przyciskiem do tej skóry, zabierzemy jej odrobinę saturacji i być może podciągniemy w kierunku zieleni większej. Dobra, wydaje się, że jest ok. Teraz oczywiście to, co się dzieje niżej, jest mniej przyjazne, więc ja jeszcze się zastanowię, czy nie zrobić z tego, nie, no rozjaśnienia absolutnie nie, ale już wiecie co, nakładka jest bardziej legitna i ta nakładka wydaje się być w miarę ok. Na masce warstwy tej nakładki, bo jak brush jeszcze czarnym możemy sobie tutaj pokombinować, w związku z tym z tej całości też trochę sobie zjedziemy. Dobra, o, tu ją bardziej zmiksujemy ze sobą. Dobrze, proszę, lepsze jest wrogiem dobrego, więc żeby tutaj nie przekombinowywać już tego tematu, naciskam Ctrl S i zostajemy mniej więcej w takim punkcie. Teraz przydałoby się jeszcze zrobić brodę. Ja tutaj gdzieś tą brodę miałem. To jest brew, skóra posiłkowa, szyja, czyli to. Ale chciałem zrobić, Boże, brodę, wydaje mi się, z tej skóry z głowy. Czyli jeszcze raz Ctrl J na głowie. Głowę sobie zjeżdżam do dołu i od tego polika też będzie kawałeczek takiej skóry szedł, cięższej, powiedzmy. Czyli klikam sobie ponownie na naszej masy warstwy i usuwam tam, gdzie tego po prostu nie powinno być. Ale że to fajnie było wygięte od początku, to mi po prostu ta broda tutaj pasowała, żeby z niej to zrobić. Widzicie? Ona była tak automatycznie dopasowana, więc z delikatnym przepływem mogę sobie pozwolić na takie działanie. I to jest dokładnie ta sama skóra, zobaczcie, ale ona dzięki temu, że była wygięta, zapewnia nam pewną płaszczyznę, która wydaje się być prawdziwa. Teraz tak, wróćmy do naszego prawego polika, ponieważ on potrzebuje moim zdaniem dodatkowego kontrastu. Ponad tym dodaję kontrast, klipuję i podciągam ten kontrast do góry. Ten prawy polik z jakiegoś powodu... No właśnie, z jakiego powodu on tak się zachowywał? Jest dosyć słabo jakoś tak kryty. Czy ja go źle odkryłem? Tak, ja go być może muszę bardziej wyjąć. Teraz, kiedy wszystko mam ostre, no to tutaj też chyba należałoby się jednak ostrzej potraktować ten policzek, czyli dodaję, oj, na nosie usuwam, czyli białym mogę sobie dodać jeszcze mocniej skórę, którą chciałbym zrobić. O, tak, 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 tak. Dobra. Tu już jest tyle rodzajów tej skóry, że ona zaczyna bardzo, bardzo ostro wyglądać, ale wydaje mi się, że i tak wygląda całkiem, całkiem nieźle. Dobra. To, co już mamy tutaj osiągnięte, wydaje mi się, że jest całkiem ok. Teraz jeszcze zróbmy jej brew. Brew. Brew to są te wypustki tutaj, słuchajcie. Taki mam niecny plan, żeby je zaznaczyć. Dlaczego mi się nie zaznaczyły? Nie wiem. Czekajcie, dobra. O, teraz jako tako się strasznie słabo to działa. Klikam maskę warstwy i tę brew sobie wyrzucam na samą górę, słuchajcie. Ponad oko nawet, o. Dodaję maskę warstwy, a nie jest na tej masce warstwy, B jak brush, czarny kolor i czarnym kolorem usuwam brew tam, gdzie jej nie chcę, tylko weźmy sobie może twardość 68, bo ona gdzieś tu, o, tutaj będzie miała ten pierwszy wypust. No i Ctrl T, albo wiecie co, prawy przycisk myszy, konwertuj na obiekt inteligentny, Ctrl T, o, i tak ją sobie zmodelujmy. Ja nigdy nie modelowałem swoich brwi, <laughs> więc kompletnie nie wiem, jak to powinno wyglądać, ale wierzę, że mniej więcej coś takiego będzie ok. Pod brwiami dodajemy warstwę, która będzie cieniem brwi, cienie brwi. Zmieniamy ją od razu na pomnóż. No, pomnóż. B jak brush, samplujemy sobie kolor, no i pod naszą brwią odmalowujemy, tylko może nie 100%, tylko nie wiem, 17-18%, odmalowujemy sobie cień. Tak, żeby było wrażenie, że te wypustki, one się odchylają od naszej skóry, widać. Dzięki temu Dzięki temu będzie troszeczkę bardziej to legitne. Dobra, kiedy mamy to mniej więcej poustawiane, bo wydaje mi się, że jest to mniej więcej już ustawione, musimy się zająć cieniowaniem, no bo to się na razie nie dodaje. Tu są bardzo różne, bardzo, bardzo różne opcje. Zbierzmy sobie teraz wszystko to, co nie jest tłem, do jednej grupy. Widzicie? Zebrałem to do jednej grupy, z shiftem zaznaczyłem, czyli wszystko to, co zrobiliśmy, jest jedną grupą. Ponad tą grupą ustalamy sobie krzywę. Tę krzywę chciałbym raz ściemnić. Naciskam Ctrl J, więc mam te same krzywe, ale teraz łapię i chciałbym rozjaśnić. Ctrl J. Ustawiam tę krzywą tak jak była, łapię sobie środkowe tony, Ctrl J, łapię sobie te środkowe tony do góry. I mam teraz cztery krzywe. Ctrl I naciskam na każdej, Ctrl I, Ctrl I, Ctrl I, Ctrl I. Dzięki temu teraz będę budował sobie cienie, tam gdzie te cienie powinny być, ale naciskam Alt i klipuję to wszystko po kolei do grupy, naciskając pomiędzy. Więc te cienie nie będą się odnosiły do naszej bohaterki, tylko one się będą odnosiły do wszystkiego, co na niej nałożyliśmy. Niestety jest ono za jasne w tym punkcie, więc nie wygląda to po prostu dobrze, nie wygląda to prawdziwie. Chciałbym, żeby tamten cień się ułożył. O, w ten sposób. Dobra, tu sobie popracujmy troszeczkę tym. To może za twardy ten pędzel wziąłem, teraz będzie miększy, będzie trochę lepiej działał. Dobra, teraz chciałbym rozjaśnić. No to tak, tutaj może być rozjaśnione. To oko też powinno nam wyjść trochę do przodu. Tutaj góra tych dzyndzli, które nazwaliśmy brwiami, powinna być rozjaśniona, ale tam powinno być źle, tam powinno być ciemne. Połączenie pomiędzy brwiami a oczodołem powinno być zdecydowanie ciemniejsze. Tu na razie są zwykłe cienie, później jeszcze dołożymy do tego barwę nasycenie, dołożymy do tego oczywiście inne kwestie. Dobra, tutaj cienie no zdecydowanie powinny schodzić w dół, tutaj powinniśmy mieć cień pod okiem, tu powinno być ciemne, tu powinno być wgniecione, tu powinno być wgniecione. Dobra, tak powinno to być. Jaśniej powinno iść tędy, o, ponieważ tu będzie takie zgrubienie, widzicie, tu będzie zgrubienie. Tutaj powinno być jaśniej, tu może być delikatnie jaśniej, dzięki temu będzie bardziej pogięta ta twarz, prawda? Bardziej taka nienaturalna. Tu możemy też dać jaśniej. Tu damy jaśniej, tu zdecydowanie damy jaśniej, o, tu damy jaśniej, dzięki temu bardziej się zunifikujemy być może z tą skórą.
O, w ten sposób. Dobra, teraz znowu będą ciemniejsze opcje. To tutaj to oko będzie ciemne, tu będzie ciemniej. O, tu będą midtony, tak? No, to te midtony zdecydowanie tu nam pomogą. Tak, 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 tak. Oczywiście, żeby nie przegiąć, bo też dosyć łatwo jest przy takim bieda Dodge and Burnie sobie popłynąć i wtedy to wygląda w ogóle jakoś tak turbo nienaturalnie. Chociaż o czym my mówimy, no buduje reptilianina, on nie może wyglądać naturalnie, bo nie istnieje. Nad tym wszystkim dodajemy sobie jeszcze barwę nasycenie, klipujemy do naszych tych i możemy teraz sterować różnymi opcjami. To, co chciałbym zrobić, to troszeczkę wpaść w zieleń, trochę to odsaturować z tą zielenią i naciskam Ctrl I. Gdzie ja bym chciał teraz, żeby to było? Biorę sobie biały kolor, jakieś nieduże krycie. No i tak, tu możemy troszeczkę dodać, tu możemy trochę dodać, tu na tych ustach możemy trochę tematu dodać. To nie jest dużo, a jednak jakiś roboty nam zrobi. Dobra, słuchajcie, to co jest istotne w tym momencie, to kończymy jakby taką pewną podstawową działalność. Dodajemy sobie warstwę, klikamy obraz, zastosuj obraz, OK, Ctrl, przepraszam, prawy przycisk myszy, konwertuj obiekt inteligentny. Dla bezpieczeństwa jeszcze raz Ctrl J, wchodzimy w filtry, filtr kamera RAW, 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 whatever. Tutaj sobie klikamy na takie podzielenie na dwa obrazy i chciałbym przejść do zaznaczenia. Pędzel, klikamy sobie i będę chciał, żeby tym pędzlem zaznaczyć prawą część twarzy. Ok. Może delikatnie tutaj, o, pod okiem. Po co? Po to, że będę chciał zmienić ostrość i teksturę tej części twarzy. Widzicie? Ta jest bardzo rozmyta, a tutaj chcielibyśmy jednak, żeby ta przejrzystość była i w ogóle jakby ostrość była zupełnie inna, więc zależy mi na tym, żeby wyostrzyć bardzo mocno prawą część twarzy. Dzięki temu ona nabierze wyrazu, ta skóra gadzia wyjdzie do przodu. Widzicie, jak było, jak jest, jest zdecydowana różnica. I to prawdopodobnie nie będzie jeszcze w ogóle pierwsze i ostatnie, co my tutaj zrobimy. Dosyć mocno ją tutaj pokiereszowałem, jeżeli chodzi o ten policzek, ale wydaje się, że tak właśnie powinno być. Dobra, zjeżdżamy sobie trochę z cieni. Podświetlenia możemy podbić delikatnie. Ekspozycja ogólnie może być ciemniejsza. No jak jest trochę ciemniej, to trochę łatwiej ukryć różne rzeczy. To jest rozmycie piórka, więc patrzymy, jak daleko to sięga, ale w naszym wypadku nie ma to większego znaczenia. Dobra, klikamy OK, patrzymy, co się wydarzyło. Nie jest już tak rozmyta. Dzięki temu możemy jeszcze raz kliknąć filtr, kamera RAW No, sorry, <laughs> już pomroczność jasna mnie dopadła. No i teraz ogólnie możemy sobie jeszcze bardziej rozjechać tą teksturę, ale uwaga, zróbmy to inaczej. Ctrl J i teraz dopiero dodajemy sobie filtr Camera Raw i tutaj dodajemy sobie po bandzie teksturę. To jest takie biedaostrzenie, ponieważ nie będziemy teraz osobnego tutka robić, w razie czego mam jakiś chyba tutek, ostrzyłem jakieś krewetki. Dodajemy maskę warstwy, Ctrl I i teraz to, gdzie byśmy chcieli, żeby to było ostrzej, sami sobie białym kolorem na masce warstwy oznaczamy. I tam, gdzie widzicie, tam, gdzie ja to sobie oznaczam, pewno to oko musi być ostre i to musi być ostre. Tam, gdzie ja przejadę, będzie akurat odpowiednio ostro. Dobra. To, co chciałbym jeszcze zrobić, to teraz krzywe. Teraz dodamy sobie kontrastu do esownicy. O, coś takiego. Ctrl I. I też teraz mogę dodać kontrastu tam, gdzie bym chciał, żeby ten kontrast się pojawił. Dobra. Tutaj, tutaj, tutaj. Tam, gdzie uważałem, że było zbyt płasko, to chciałbym, żeby trochę tego kontrastu było. Z drugiej strony chciałbym osiągnąć taki efekt bardzo, bardzo mocno gadzi. Czyli tak naprawdę z kilku iguan udało się złożyć porządnego reptilianina. To, co jeszcze chciałbym sprawdzić, to jest barwa nasycenie ogólne, bo nie wiem, czy ja sobie nie przeholowałem z tymi zielonymi, więc być może powinienem zrobić tak, Ctrl I, B jak brush i tutaj z tej głowy mogę trochę zejść, może stąd, stąd, już jest zbyt żółto. O. Dobra, żeby jeszcze wzmocnić całość odbioru, dodaję sobie jeszcze jedną warstwę, obraz, zastosuj obraz, OK, Ctrl O, czyli konwertuj na obiekt inteligentny, to możemy osiągnąć prawym przyciskiem myszy, konwertuj na obiekt inteligentny. I chciałbym jeszcze wyjąć ten kosmyk włosów, żeby mu zmienić kolor, barwa, nasycenie, klipuję, koloruję, powiedzmy sobie może tak delikatnie na zielono, znowu Ctrl I, B jak brush i tutaj mogę sobie pocisnąć delikatnie. To chodzi tylko o taką sugestię jakby tej strony, żeby była bardziej zielona. No, na 100 sposobów mogliśmy dodać tej zieleni do włosów, wybrałem najprostszy. Okej, jeszcze tutaj sobie maznąłem. No i mamy reptiliankę pełną parą. Mam nadzieję, że się Wam podobało. Pozdrawiam Was serdecznie. Do kolejnego. Cześć.